Dzień dobry, jestem Maciej, nazywam się Maciej Kadlec, jestem pracownikiem Wielkopolskiego Centrum Onkologii i inicjatorem akcji posiłków dla pracowników szpitala Wielkopolskie Centrum Onkologii. W dniu dzisiejszym mamy już ilość tysiąc sto pięćdziesiąt rozdanych posiłków. Chciałem bardzo podziękować pracownikom restauracji Ratuszova, wszystkim kucharzom, kelnerom, właścicielom restauracji, menadżerom za całą pomoc i ciepłe serduszko i też sponsorom, którzy dołożyli do tego swoją ogromną cegiełkę w tym trudnym czasie dla nas wszystkich. Dziękuję bardzo.
Kochani, dziś przekroczyliśmy magiczną barierę dziesięciu tysięcy dostarczonych posiłków dla naszych medyków.
Przez cały okres trwania tej akcji przerobiliśmy trzy tony mięsa i cztery tony warzyw.
Chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować naszym sponsorom, w szczególności firmie Amica i firmie Magovox, które były z nami od samego początku.